No i moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie ponownie w dzisiejszy zimowy poranek. Jest 14 dzień grudnia 2022 roku. Godzina 7:14, minus 11 stopni. Jadę na startowisko, oczywiście do Brzuzy, polatać nad wspaniałymi krajobrazami zimowymi. Spójrzcie, moi drodzy, właśnie przeszedł łoś. Idzie do lasu. Piękna sztuka. No i uciekł. A jest piękny, zimowy, mroźny poranek. No i jestem na startowisku. Właśnie dojechałem. Słońce dopiero co wschodzi. Mroźny poranek w Brzuzie. Śniegu około 20 cm na startowisku. Będziemy próbować. Zaraz Wam tutaj pokażę. Już wchodziłem. No także o, tak. No trochę tego śniegu jest. Trzeba będzie uważać. W razie czego odpuścić latanie, czy też start, jak będzie coś nie wychodziło. Ale szpeje się.
Uhu! Udało się wystartować. Jest minus 15 stopni Celsjusza aktualnie. Miałem trochę problemów z odpaleniem napędu. Okazało się, że świeca była zalana, ale dobrze, że miałem drugą świecę. Odpaliłem. Udało się wystartować z 20-centymetrowej warstwy śniegu. No i lecę w tej chwili nad Głowaczów. Pozdrawiam bardzo serdecznie wszystkich moich znajomych i oglądających kanał Skrzydła Mazowsza. Dzisiaj wspaniała sceneria zimowa. Jest 14 grudnia 2022 roku. Temperatura minus 14 stopni Celsjusza. Warunki pogodowe są rewelacyjne. Wiatr około 5 metrów na sekundę w porywach. Słoneczko w dole, na ziemi śnieg. Także w zimowej scenerii 2022 Uważam za otwarte. No i leżenice w zimowej scenerii. No i moi drodzy, jestem pół godziny w powietrzu. Zaczynają mi delikatnie palce marznąć, końcówki palców, ale tylko u ręki, gdzie trzymam manetkę gazu. Nie wiem, moi drodzy, czy będzie widać dobrze, ale widać ślady moje podczas startowania dzisiejszego, około 10 metrów i byłem w górze. Przy śniegu, który miał 20 cm grubości. A tutaj, moi drodzy, możecie zobaczyć wzniesienie, które zostało wyrzeźbione przez przechodzący lodowiec. Brzuza jest położona właśnie w takim terenie, gdzie są górki, pagórki. Aktualnie jestem na 200 metrach, a wydaje się, jakby było tutaj na tej wysokości cieplej. Dobra, idę do lądowania, trzeba będzie uważać, bo jest dużo śniegu i ślisko. I elegancko na ziemi. No i pięknie. Polatane. Mega. Moi drodzy, dzisiaj polatane. Jestem mega zadowolony z dzisiejszego zimowego latania. Pogoda dopisała. Jest mega. To raz na jakiś czas w takiej scenerii zimowej można polatać.
Muszę wyjść z tego grubego śniegu. No i mega. No i moi drodzy, jestem już po locie, spakowałem się. No i jadę już do domu. W sumie niby zimno, ale ciepło. Piękne okoliczności przyrody. Tylko spójrzcie. Pięknie śnieg się mieni. Bajka. Na razie trzymajcie się, zapraszam serdecznie do siebie na kanał Skrzydła Mazowsza. Cześć!